Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, gdzie wam pokażę kurczaki, jakie mi się wylęgły na ten rok. Tego na razie. Yy, są tu przepiórki, jest ich czterdzieści. No i dwanaście kurczaków. To jest osiem białoczubów, trzy szabo i jeden taki. O, tu taki nioska. Bo to miały być czubatka staropolska, bo z, jak byłem akurat jak niosła ta czubatka jajko, ta brązowa, no i wziąłem. A nie wiem, może się pomyliłem albo coś, bo nie ma czubka. Chyba nie jeździ, no bo coś takie ma jakby, ale nie wiem, zobaczymy. No i tu są białoczuby, tu czarny taki, tu jest gdzieś zielony jest. Gdzieś tu był taki ładny niebieski cały. O, tu jest. Taki jest cały niebieski. Tu taki lawendowy. O. Czarnych dużo nie ma. Tu dwa chyba tylko, bo na przykład o, tu jest tu jest taki czarno-szary. Tak samo jak ten tu obok. No, szabo to jest y, czarno-biały, y, czarny taki i no i taki biały z czarnymi kropkami. Takie co dużo miałem w tamtym roku takich. No przepiórki to już w miarę duże są, takie już mają piórka na skrzydłach, jak widać. O. Dosypię im tu jedzenia. Dobra. Teraz idziemy do tamtych kurczaków starszych. Dobra, to są kury, no i tu kurczaki w takiej zagrodzie małej. Są. Dobra. I tu jest ich te dwadzieścia siedem, nie wiem czy mówiłem już. Bia- tych czubatek jest chyba z siedem. Tu jest, o, gdzie on? O, tu jest taka kurka ładniejsza chyba będzie. Ta to nie wiem, czy to kura będzie. Tu jest chyba kura. No i białoczubów są dwie, te. No i szabo jedno, ale to kogucik będzie. No i takie tu są, o, mają picia, jedzenie.
No. Tu zielonuszka. No i dobra, tu jeszcze wam pokażę gołębie, się zamieniłem. Taka na samicę, o, taką białą. Zamieniłem się na tą czerwoną, bo mi jaj nie chciały nieść. Nie wiem, gdzie samiec jest. No to kura niesie jajko. Na razie jedno jest. A tam jeszcze niesie jedno. No tamten jest na dachu u góry. Czerwony samiec. No i dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Możecie stać łapkę w górę i subskrypcję. Cześć.